Właśnie tutaj podłączam ten orbitrol. Podłączymy orbitrol, zobaczymy, co się będzie działo. Ok. Także orbitrol mam teraz <clears throat> aktywny. Może zamknę od razu ten zawór na podnośnik teraz. Na podnośnik i na rozdzielacz. A żeby go zamknąć, to nie jest taki łatwy temat. O, teraz się udało elegancko. Ok, jest w pozycji zamkniętej. No to co? Palimy. Palimy i kręcimy kierownicą. Zobaczymy, jak to wszystko się zachowuje. Jak miałem wykluczony ten orbitrol, czyli zaślepione zasilanie, to w momencie, gdy załączyłem tura, zacząłem podnosić, no to widać było, co się dzieje. Po chwili ten tur bardzo, bardzo wolno gdzieś tam podnosił. Nawet wyłączałem tura i potem próbowałem talerzówkę podnosić, to też wszystko bardzo, bardzo wolno działało. I w tym wężyku już też przezroczystym nie było widać oleju. Zobaczymy, co teraz będzie, jak zaślepiłem. Wyłączony mamy teraz poprzez zamknięcie zaworu, mamy wyłączony podnośnik i rozdzielacz wysokiego ciśnienia. I otwartą drogę mamy na wspomaganie, na orbitrol. Spróbujmy zająć węża. Tutaj jest nadal pusto. W tym wężyku nie widać oleju. Ale może też musi to wszystko chwilę popracować. Tu na manometrze widzimy, że coś tam wzrosło ciśnienie. No, na poziomie jednego bara. O, w zbiorniku pojawił się teraz olej.
Jest widoczny teraz olej w tym wężyku. No dobra, podkręcimy kierownicą. O, już zaczyna szarpać. Przestaje działać wspomaganie. No nie wiem ile kręciłem. 10 sekund? 15? Widać po kole. O, teraz już całkowicie. No, jeszcze działa, ale gdy dodam gazu. O, bardzo powoli, ale działa. Jest taki moment, <clears throat> że całkowicie się wyłączy. O, i teraz jakby się obudziło i w miarę działa płynnie. Teraz ciężko. Zobaczymy bez gazu. O, teraz się wyłączyło całkowicie, nie działa. O! No właśnie. No właśnie, teraz się coś obudziło. Działa, ale bardzo ciężko, bardzo słabo. Zobaczymy, czy tu na manometrze mamy 0.
Tutaj w wężyku nie ma oleju.